Dzisiaj chciałam przedstawić Wam, jak przygotować napoleonkę. Do przygotowania napoleonki potrzebujemy ciasto francuskie. A ciasto francuskie składa się z ciasta podstawowego i ciasta maślanego. Do przygotowania ciasta podstawowego potrzebujemy pół kilograma mąki, szklankę wody, 45 g stopionego masła i szczyptę soli. Ciasto możemy zarobić w robocie albo zagnieść w rękach. Do przygotowania ciasta maślanego najlepiej użyć pergaminu. Składamy sobie w kwadrat lub prostokąt, posypujemy sobie mąką około 50 gramów. Na to układamy schłodzone masło. Składamy, porządnie dociskamy, a następnie rozwałkowujemy na cieniutkie masło w pergaminie. Tak przygotowane masło odstawiamy do porządnego schłodzenia. Ciasto podstawowe również odstawiamy do schłodzenia. Schłodzone ciasto rozwałkowujemy, można podsypać mąką. Na środek układamy nasze ciasto maślane. Następnie składamy w kopertę. Złożone ciasto obracamy i wałkujemy. Możemy podsypać mąką, aby nam się nie przyklejało do wałka. Jednak przed składaniem musimy nadmiar mąki usunąć. Ciasto składamy około 4 do 5 razy, żeby ciasto nam się wyraźnie listkowało. Przed każdym wałkowaniem i składaniem ciasto musimy porządnie schłodzić. Możemy chłodzić w lodówce około godziny albo w zamrażarce około 20 minut. Po czterokrotnym wałkowaniu i składaniu ciasta możemy przystąpić do wypieku dwóch jednakowych placków. Ciasto oczywiście dzielimy na pół. Z jednej połówki robimy prostokąt idealnie równy. Nadmiar ciasta usuwamy, z którego zrobimy rolsy, aby ciasto nie wyrzucić.
Aby przełożyć ciasto na formę, blaszkę naszą, składamy w kostkę. Przed upieczeniem ciasto nakłuwamy widelcem. Ciasto wypiekamy w temperaturze 210-220 stopni do momentu zarumienienia się. Oczywiście przekuwamy po to, aby nie było zbyt wysokie. To są nasze rollsy. Do przygotowania kremu potrzebujemy pół litra mleka, które zagotowujemy z 100 gramami cukru i z cukrem waniliowym. Mleka część zostawiamy do utrzepania w nim żółtek z pozostałością cukru oraz gdy porządnie ubijemy cukier z jajkami i mlekiem, dodajemy mąkę ziemniaczaną i mąkę pszenną. Następnie gorącym mlekiem zaparzamy nasze mąki i wlewamy z powrotem do rondla. Gotujemy około 3 minut, często mieszając. Następnie dodajemy 25 gramów masła i porządnie wymieszać. Do wypieczonych naszych placków ciasta francuskiego dajemy jeszcze ciepły krem, następnie przekładamy drugim plackiem i posypujemy cukrem pudrem. Odstawiamy do ostudzenia się.